Czy wiedziałeś, że Polska jest domem dla jednego z najstarszych pierwotnych lasów w Europie, Białowieży zamieszkiwanego przez majestatycznego żubra europejskiego i część najczystszej naturalnej spuścizny kontynentu? Już tym faktem można dostrzec kontrast, który definiuje ten kraj, przestrzeń geograficzna, gdzie najdziksza natura łączy się z historycznymi miastami, a ludność charakteryzuje się bliskim, autentycznym i eleganckim kobiecym pięknem. Odkrywając Warszawę, stolicę, dostrzega się odrodzenie miasta, które zachowuje cechy swojej przeszłości, z jej starówką starannie odbudowaną po II wojnie światowej, w obliczu miejskiego krajobrazu, który rozwija się ku przyszłości z wysmukłymi wieżowcami. Na głównych alejach kobiety spacerują z mieszanką europejskiej wrażliwości i nowoczesnej energii. Ich nienaganna postura, dyskretne dodatki, wrodzona elegancja tworzą harmonijną obecność w każdym zakątku. Często łączą eleganckie płaszcze z wygodnymi botkami, idealna równowaga między elegancją a pragmatyzmem i sugerują fascynację designem, estetyką i kulturą. Te kobiety są odbiciem samego miasta, nowoczesne i tradycyjne, eleganckie i dostępne, zawsze z nutą wyrafinowania, która sprawia, że wyróżniają się bez wysiłku. Polskie kobiety, które pracują jako przewodniczki turystyczne w Zamku Królewskim lub obsługują w kawiarniach na Starym Mieście, emanują wiedzą i ciepłem kulturowym. Ich głosy naładowane łagodnym akcentem dają odwiedzającym poczucie zaufania, że to, co dzielą, jest cenne, ponieważ znają to od podszewki, a ich piękno nie ogranicza się tylko do wyglądu. Mają talent komunikacyjny i szczery uśmiech, które zamieniają każdą historyczną opowieść w interesującą rozmowę. Te przewodniczki nie tylko informują, ale także wzbogacają doświadczenie odwiedzających swoją pasją i głęboką wiedzą na temat historii i kultury polskiej. Na rynku głównym, pod sylwetką Bazyliki Mariackiej i majestatycznym sukiennicami, dawnym barokowym rynkiem sukiennym, polskie kobiety spacerują z wdziękiem, trzymając lokalne kawy lub lody, nosząc ubrania z nowoczesnymi odniesieniami do folkloru. Ich obecność łączy to, co pradawne, z tym, co współczesne, ujawniając piękno, które nie stara się wyróżniać nadmiarem, lecz harmonią. Te kobiety są mostem między przeszłością a teraźniejszością, niosąc ze sobą bogate dziedzictwo kulturowe Krakowa i dostosowując je w nowoczesny i osobisty sposób. Tak zwane warsztaty lub warsztaty rzemieślnicze, które kwitną w fabryce Oskara Schindlera lub w żydowskiej dzielnicy Kazimierz, zazwyczaj są prowadzone przez polskie twórczynie zajmujące się szkłem, ceramiką lub malarstwem tradycyjnych wzorów ludowych. Ich kreacje wyrażone z delikatnością odzwierciedlają tę polską estetykę, w której geometria i miękkość współistnieją. Kiedy ujaśniają swoje techniki, ich piękno wykracza poza twarz czy sylwetkę. Ich elegancja to otwarta postawa i głębokie zrozumienie narodowej tożsamości. Te rzemieślniczki są strażniczkami tradycji przodków, a ich praca jest świadectwem bogatego dziedzictwa kulturowego Polski. Ich pasja i poświęcenie odzwierciedlają się w każdej tworzonej przez nie sztuce, sprawiając, że każda wizyta w tych warsztatach jest wzbogacającym i autentycznym doświadczeniem. Poza miastami polska natura oferuje imponujące krajobrazy, które lokalne kobiety potrafią docenić i cieszyć się nimi. Na Mazurach na przykład często można zobaczyć kobiety uprawiające sporty wodne lub po prostu relaksujące się nad brzegiem jeziora. Ich związek z naturą jest oczywisty w ich zrelaksowanej postawie i zdrowym stylu życia. Te kobiety są odzwierciedleniem naturalnego piękna Polski, łącząc siłę i delikatność w każdym swoim ruchu. W południowej części kraju, Tatry, granica między Polską a Słowacją, oferują imponujące góry, gdzie szlaki przecinają lasy iglaste i jeziora o krystalicznie czystej wodzie, takie jak Morskie Oko. Kobiety, które biorą udział w wycieczkach lub spacerują wzdłuż tych szlaków, łączą prostą urodę, buty, kurtki termiczne, dziane czapki i twarze, które odzwierciedlają wigor i bliskość. Nawet w ekstremalnych warunkach ich obecność emanuje harmonią z górami, będąc połączeniem siły i stylu. Te kobiety są poszukiwaczkami przygód i strażniczkami natury, zdolnymi stawić czoła wyzwaniom gór z uśmiechem i pozytywnym nastawieniem. Ich połączenie z otoczeniem naturalnym jest widoczne w każdym kroku, który stawiają, a ich obecność dodaje wymiaru spokoju i piękna do imponujących krajobrazów. Tam lokalne kobiety oferują przejażdżki kajakiem lub żaglówką, poruszając się między wyspami i kanałami z naturalną, niemal organiczną elegancją. Nie chodzi o krzykliwe stroje, lecz o styl funkcjonalny, zrelaksowany, połączony spokojnym uśmiechem i praktycznymi umiejętnościami. Idea polega na tym, że piękno nie tylko się obserwuje, ale się je przeżywa, eksplorując naturę. Te kobiety są ekspertkami w nawigacji i znają każdy zakątek jezior Mazur. Ich pasja do natury i umiejętność poruszania się z gracją po wodzie sprawiają, że każda przejażdżka jest niezapomnianym i łączącym doświadczeniem. Białowieża na granicy z Białorusią pozwala poznać najstarsze europejskie lasy, gdzie dziki żubry żyją wolne wśród tysiącletnich dębów. Kobiety, które pracują tam jako leśniczki, przewodniczki lub badaczki, prezentują formacyjną urodę, Ubrane do lasu w wytrzymałe buty, kamizelki, czapki ochronne i czujna. Ten wzrok, uważny na każdą gałąź i każdy dźwięk, jest częścią kobiecej obecności, która czerpie siłę z spokoju natury. Te kobiety są strażniczkami jednego z najstarszych i najcenniejszych ekosystemów w Europie, a ich praca jest świadectwem ich oddania i miłości do natury. Ich wiedza i pasja do lokalnej flory i fauny sprawiają, że każda wizyta w Białowieży jest edukacyjnym i ekscytującym doświadczeniem. W tradycyjnych restauracjach kelnerki serwują pierogi, żurek lub bigos serdecznym uśmiechem, tworząc domową atmosferę. W nowej fali kuchni współczesnej młodzi szefowie kuchni zajmują się przekształconymi daniami, prezentowanymi w minimalistycznym stylu, ale bez utraty ciepła. Ich piękno widać w tym, jak trzymają noże w płynnej obsłudze gości oraz w ich pasji do innowacji bez utraty esencji. Te kobiety są ambasadorkami bogatego dziedzictwa kulinarnego Polski, zdolnymi do łączenia tradycji z innowacją, aby tworzyć unikalne i niezapomniane doświadczenia gastronomiczne. Księgarki i badaczki poruszają się między półkami z kolorowymi okładkami, oferując rekomendacje delikatnym głosem, zamykając prezentację na głos, wylewając rodzaj piękna, które łączy intelekt, pasję i szczere zainteresowanie. Ich obecność przekształca wizytę w księgarni w emocjonalne doświadczenie. Te kobiety są miłośniczkami książek i kultury, a ich pasja do czytania i wiedzy jest zaraźliwa. Ich zdolność do polecania książek i dzielenia się miłością do literatury sprawia, że każda wizyta w księgarni w Polsce to intelektualna i emocjonalna przygoda. Na wyspach Morza Bałtyckiego, takich jak Sopot, lokalne kobiety i turystki cieszą się molo, morską bryzą i barami z widokiem na wodę. Czasami pojawiają się w długich sukienkach, innym razem w krótkich spodniach i eleganckich koszulkach, zawsze odzwierciedlając tę urodę dostosowaną do morza i jasnych piasków, ale zdeterminowane, by cieszyć się życiem bez utraty stylu. Te kobiety są odzwierciedleniem elegancji i wygody, zdolne do cieszenia się życiem na świeżym powietrzu z wdziękiem i wyrafinowaniem. Ich obecność na molo i w barach Sopotu dodaje odrobinę glamoru i relaksu, sprawiając, że każda chwila staje się niezapomniana i wizualnie przyjemna. Polskie tradycje zachowują centralną obecność kobiet.
W Wielkanoc kobiety dekorują jajka, pisanki tradycyjnymi technikami, takimi jak wosk i naturalne barwniki. W Boże Narodzenie ich stoły wypełniają się oplatkiem, barszczem i piernikami obsługiwane przez matki, córki, siostry, tworząc rodzinną atmosferę, w której piękno przejawia się w małych i hojnych gestach. Te tradycje nie tylko stanowią integralną część polskiej tożsamości, ale także odzwierciedlają kreatywność i troskę lokalnych kobiet. Dekorowanie jajek wielkanocnych na przykład to forma sztuki, która wymaga cierpliwości i precyzji, a przygotowywanie tradycyjnych potraw na Boże Narodzenie to akt miłości i oddania. Te obchody są świadectwem bogatego dziedzictwa kulturowego kraju oraz poświęcenia jego ludności w zachowywaniu i honorowaniu swoich tradycji. Festiwale folklorystyczne w regionach takich jak Małopolska pokazują kobiety w strojach regionalnych, kolorowe haftowane spódnice, wełniane kamizelki, chusty z kwiatowymi wzorami. Ich wizerunek jest żywy, pełen kolorów, odzwierciedlający piękno celebrowane od czasów dawnych. Te kobiety są strażniczkami tradycji przodków, a ich obecność na tych festiwalach jest żywym przypomnieniem bogatego dziedzictwa kulturowego Polski. Ich ubiór pełen kolorów i skomplikowanych wzorów jest dziełem sztuki samym w sobie, a ich udział w tańcach i ceremoniach ludowych dodaje wymiaru witalności i radości tym obchodom. Muzycy i tancerki tradycyjni, na przykład w Highlands Podhala, prezentują poważny i elegancki wygląd, grając na marimbach lub wykonując polki. Ich piękno przejawia się w postawie, w precyzji ruchu, w sposobie trzymania skrzypiec, w tradycyjnym stroju, który noszą z dumą i bez ostentacji. Te artystki są mistrzyniami swojego rzemiosła, a ich poświęcenie i pasja odzwierciedlają się w każdej nucie, którą grają i w każdym kroku, który stawiają. Ich obecność na tych festiwalach folklorystycznych dodaje wymiaru gracji i elegancji, sprawiając, że każdy występ staje się niezapomnianym i emocjonującym przeżyciem. Dla tych, którzy szukają autentycznych rekomendacji, Polska oferuje trasę, która łączy miasta takie jak Gdańsk, Wrocław i Warszawa z czystą naturą w Białowieży, Mazurach i Tatrach. Każdy region oferuje doświadczenie komplementarne, odkrywanie historycznego miasta i pierwotne połączenie z lasami i jeziorami. Interakcja z Polkami w kawiarniach, galeriach, warsztatach czy na szlakach pozwoli docenić nie tylko ich wygląd, ale także energię, profesjonalizm i miłość do kraju. Te interakcje oferują unikalną perspektywę polską kulturę i społeczeństwo.
i pozwalają odwiedzającym połączyć się z ludźmi, którzy sprawiają, że ten kraj jest tak wyjątkowy. Polska, z jej nietkniętymi krajobrazami i ludźmi, oferuje pełne doświadczenie podróży, średniowieczną architekturę, designerskie kawiarnie, tysiącletnie jeziora i lasy, żywą kulturę ludową oraz kobiecą obecność, która wywyższa to, co naturalne, autentyczne i nowoczesne, bez zgrytów. Polskie kobiety są tak samo godne uwagi za swoją harmonijną postawę, jak i za sposób, w jaki zamieszkują każdą przestrzeń historyczną, właściwą, kreatywną, odporną, spontaniczną. Miejsce, gdzie natura jest hojna, a ta sama wrażliwość oświetla twarze, drogi i rozmowy. Jeśli piękno istnieje w czymś więcej niż tylko w wyglądzie, Polska jest żywym dowodem, piękno zamieszkałe, połączone i znaczące. Piękno w Polsce nie ogranicza się do wyglądu zewnętrznego, przejawia się w sposobie, w jaki kobiety wchodzą w interakcję ze swoim otoczeniem, pielęgnują swoje tradycje i żyją z pasją oraz celem.